Sol, sol i odrobina pieprzu. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Różnic w drzewie genealogicznej, pokolenie pierwsze, ogrodnik. I chciałam Wam koniecznie coś pokazać, bo to po prostu jest takie sweet i kochane. Zobaczcie. No i Kiciuś i nasza Malinka sobie tu urzędują razem. Słodkie, no to znaczy urzędowali, bo Kiciuś już pobiegł do swoich zajęć oczywiście. Ale to jest kochane. Dzisiaj będą urodzinki tej oto malinki, ale to będzie się działo w sobotnie dopołudnie. Później będzie wyjazd do granitowych kaskad z naszymi dzieciakami. Natomiast teraz nasza Zuzia nie wróci do domu po lekcjach, bo poszła dzisiaj bardzo ładnie ubrana, ponieważ mamy od naszego Sebastiana zaprosiły Wandzie i Zuzię do siebie na podwieczorek. Więc kochani, ja się już przełączam do drugiego domu, bo zaraz dziewczynki będą ze szkoły szły prosto tam, właśnie w odwiedziny, na ciacho pewnie jakieś, a potem wrócimy tutaj oczywiście do naszej rodzinki, no bo tu się też trochę dzieje, nie? Jeszcze teraz ten kotek to już w ogóle, cały czas tylko go śledzę, co on robi, słodziak taki. To do zobaczenia za sekundkę. Dom Liberty i Cecilii. Zuzia i Wanda biegną na podwieczorek na specjalne zaproszenie mam Sebastiana. Dzień dobry! Wykrzyczały zdyszane niemal jednocześnie. Witajcie, kochane, ale z was eleganckie gościnie. Chodźcie proszę do środka, zapraszamy do stołu. Wandzia poczęstowała się kawałkiem ciasta, ale Zuzia stała jak urzeczona. To prawdziwe pianino? Ni to zapytała, ni to stwierdziła. Kiedy nieco ochłonęła, zjadła kawałek ciasta, zapytała: zagrasz, ciociu, coś na pianinie? Tak, bardzo chętnie, odpowiedziała. Wtedy Sebastian szybko zareagował. To my z Wandzią pójdziemy do mojego pokoju. I szybko wyszli. Liberty zagrała piękną balladę o Belli, a Zuzia nie mogła zrozumieć, jak można robić jakieś głupie rzeczy zamiast słuchać. Pod koniec wizyty Liberty pozwoliła Zuzi nieco pobrzdękać na instrumencie. Dla młodej to było niezapomniane uczucie. I tak ziarenko zostało zasiane. Dziewczynki wracały w ostatnich promieniach słońca do swoich domów, najedzone, zadowolone i rozbawione. A jutro cała trójka przyjaciół wyjedzie w góry i znów będzie wesoło.
No i wróciliśmy, a ja tu już miałam pierwsze przygody z moim nagrywankiem, tak jakiś lisek chytrusek tutaj, tym razem to była aktualizacja sterownika karty graficznej. No, ci, którzy mają Nvidię, to wiedzą, co się wtedy dzieje. <laughs> Program do nagrywania po prostu nagle puch, wywala grę na pulpit, a zapisu nie ma. Także dobra, nie narzekam, kochani, jest już bardzo późno. Jest godzina 21:27. Nasza kochana Zuzieńka odrabia lekcję, a nasz tata kładzie tą oto malinkę do łóżeczka. No i dobrze. Nasz kotek był tutaj i dalej jest. Zobaczcie, u stóp naszej Zuzi leży słodziak jeden. No i kotkiem oczywiście naszymi zwierzątkami będzie zajmować się Megan. Jeżeli chodzi o Karolinę, to ona sobie w ostatnim momencie nakarmiła krówkę. No i tutaj ogród mamy mniej więcej poogarniany, natomiast słuchajcie, mam taką wiadomość, którą już Wam zostawiłam nieraz, ale znowu jakby podczas montażu wydawało mi się to mało istotne, więc to wycinałam, ale zupełnie niepotrzebnie, ponieważ gdyż w tym momencie wychodzi na to, że ja szczytowałam te wszystkie tutaj fasolki, a to nie jest prawda. Ja po prostu za każdym razem, kiedy bierzemy pieniądze z sprzedaży pieniędzy z pieniędzy, <laughs> z drzewa pieniążkowego, to ja po prostu kupuję te właśnie takie, proszę bardzo, o, takie drogie, fajne rzeczy i muszę ich kupić 8. Ile mamy? 6, no to jeszcze 2. Raz i 2, bo 8000 zarobiliśmy, więc za 8000 kupimy tych fasolek. I teraz sobie będziemy, kochani, powoli sprzedawać, matko, co ja gadam? Otwierać, bo my chyba mamy w ogóle jakieś, tak, mamy jeszcze 3 fioletowe i jedną różową, a chyba brakuje nam czerwonej, ale zaraz sprawdzę, czy to była czerwona, być może tak. Praca odrobiona, ale ty chyba masz już piątkę, więc powinnaś, moja droga, jeszcze dodatkowe zaliczenie uzyskać, więc to zrób. A ja tymczasem z niemałym napięciem, werble poproszę, zaglądam do wyposażenia Karoliny. Nie, no i patrzcie, no i nie ma, no mamy już to. Czyli brakuje nam jeszcze jednej, chyba jeszcze jednej. Czerwony, fioletowy No, czerwonego. Fasolki rozgniewania nam brakuje. A może jak będziemy wkurzone, to wtedy będzie czerwona. Ale kiedy ona się ma wkurzyć, jak to taka fajna dziewczyna jest tej naszej Karoliny, bo wszystkie Karoliny to fajne dziewczyny, no. Dobra, kochane, kochani, ja już z wami się na ten moment rozłączam. Kładę całą rodzinę spać, bo nie ma co. Lilka, skarbie. <gasps> Ja ci, dlaczego cię to nie włożył do środka? Połóż ją spać i weź jeszcze jej kołysankę jakąś fajną. Śpij, maleństwo, śpij. Hej. No i ja będę się z wami, kochani, łączyć w jutrzejszy piękny sobotni dzień, bo będziemy robić piękne urodzinki malinki, a potem już, kochani, jedziemy. Także będziemy się jeszcze pakować. Także zobaczcie, ile rzeczy trzeba zrobić w ciągu jednej nocy. Patrzcie, bo ja tu jeszcze zobaczyłam, dlaczego ona jest taka smutna. No bo się okazało, że przecież przyszedł kosiarz i zabrał nam naszą kurkę, no naszego kogutka w sumie. No ja właśnie podczas nagrywania wywaliło mi grę, no i co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Kiciuś przyleciał, więc jeszcze się nim zajmiemy. No to do jutra, do kolejnego simowego dnia. No ja już nie zacznę tej soboty, no jakoś normalnie. No patrzcie, no skubany dzisiaj sobie wziął jakiś straszny dzień zrobił. Dzień normalnie żniw. To nie ta książka, hopie. Coś ci się pomieliło. No ja nie wierzę. Obudziłam Mateusza o 3:00 w nocy, żeby przyszedł nakarmić naszą krówkę. Znaczy nasz krowokwiat. A ta skubana bestia znowu przyszła na żniwa. No dzisiaj naprawdę czas żniw, no naprawdę. Witajcie w kolejnym simowym dniu. Chciałam wam pokazać, jak nasza kasa rośnie. To jest niesamowite. Zobaczcie teraz. Bo tutaj już mamy rośliny, wiecie, wspaniałej jakości. One już były wielokrotnie nawożone, ewoluowane. Zobaczcie, tutaj 2200, nie? A zobaczcie teraz. 12 800. Widzicie to? Bo to po prostu mi się to w głowie nie mieści, że przez takie ogrodnictwo można tak szybko, no nie szybko, bo to jednak był proces dosyć spory, nie? Bo trzeba było jednak te roślinki wszystkie ewoluować i doprowadzić do takiej jakości wspaniałej, żeby obradzały właśnie w tak, no coś niesamowitego, w tak wspaniałe i drogie plony. Nasz Mateusz ugotował kurczaka. Nie no, ja nie jestem złośliwa i ten, wiecie, to nie ma nic wspólnego z tym, że przyszedł kosiarz. Absolutnie nie. Weźmy to, to jest taki kurczak wega, weźmy. Weźmy może tak. <laughs> <laughs> Już sama nie wiem. Gubię się w zeznaniach. Dobra, Mateusz, ty idziesz do góry i zabierasz tą malinkę naszą, która... Jak ona wylazła sama z tego łóżeczka? Weź ją, kochanie, podnieś i przyniesiesz ją na dół. I już, kochani, o godzinie 9 robimy urodziny. Nie ma co. Tutaj ją posadzisz. Jak tam nasz krowokwiat? Jest ok, ale niestety kurki, no kurki nie, ale doli trzeba by było wyczyścić, nakarmić i wydoić. To powinno być czyste, tak. A trzeba uzupełnić karmę? Nie. A jaja trzeba zebrać? Tak. No widzicie, tu się dzieje na tej farmie non-stop coś. <clears throat> Tak, kochani, jest sobota, dobrze widzicie, pan kosiarz postanowił jednak dzisiaj nie odpuszczać i bierze się za koszenie kolejnej kury, która strasznie się boi. Ja się wcale nie dziwię, ale co to, normalnie żniwa, mówię wam, część 8. Tym razem chyba to będzie brązowy kogut. Ojeju, jeju. No widzicie, jakie to wszystko jest straszne. Ta się cieszy, że nie po nią przyszedł. <laughs> Oj, kurko, kurko. No to do zobaczenia po drugiej stronie mostu. A tu w międzyczasie pierwszy wyciek z pieluszki. Pięknie, wcale cię nie przebrał. O nie, no wszyscy są brudni. To nie był wcale pierwszy wyciek, chciałam powiedzieć. O 9:00 miały być urodziny. No i widzicie? I widzicie, jak to tutaj wszystko wygląda? Weź może ją, kochany. <laughs> Ja nie mogę. Wykąp ją. Wyciągniemy już za chwileczkę torcik, tylko ją wykąpiemy, bo jak to wygląda. Możesz ty, moja droga, posprzątać? Tak, możesz. To weź to posprzątaj. No i zaprosimy Megan, chociaż niż przyjdzie z Arim. Zrobimy takie symboliczne urodziny, no bo czas już jechać w te góry, no. Oj, no ja nie wiem, czy ta Megan przyjdzie, bo zobaczcie. <laughs> Ona sobie tam pływa. Co prawda dałam ją do grupy, co prawda powiedziałam, przyjdźcie wszyscy razem, choć... <gasps> Nie!
Nie, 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 moja droga. Tutaj bardzo proszę, więcej opcji. <laughs> Postarz Sima. O, o. Nie, nie postarz Sima. Lilianna zdmuchuje świeczki. Chodź tu. No patrzcie, te Simy żyją swoim życiem. Tak, już tam ustalasz, co będziecie robić z jej synkiem, tak? Będziecie tam wariować pod namiotami. Zaraz będziemy jechać. Trochę mnie martwi to, że Megan nie przyszła, bo Megan miała się opiekować naszym maluszkiem. No zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Ale póki co, gdzie dałaś córkę? No na schodach ją zostawiłaś. Czy to się zepsuło? No nie, no ja naprawdę dzisiaj nie... O co tutaj chodzi? Matthew, błagam cię, kochany, tylko ty możesz nas uratować. Weź, kochanie, tak na szybciutko jakieś dobre ciasto, już może białe ciasto, takie kokosowe. Chodź, kochanie. O nie, no najgorzej. A ty to, droga moja kochana, weź wywal. Nie, bo ty już idziesz inną rzecz zrobić, no to dwóch rzeczy moje simy robić nie potrafią. Dobra, to chodź ją tutaj chociaż posadź, dobra? Chodź. Weź ją do góry i chodź. Głodni jesteście, zaraz wyciągnę dobre jedzonko. Nie będę was karmić tym torcikiem. Ten torcik jest tylko symbolicznie, żeby zdmuchnąć świeczki, a ja mam dla was bardzo dobre jedzonko już. Zaraz wszystko podamy. O, nie wiem, co tam opowiadasz, Liberta, ale to musiało być fascynujące. <laughs> No więc istnieje szansa, że to się uda. Pomoc ze świeczkami. Dobra, niech już Karolina weźmie, skoro jest obok ciebie. Jest nareszcie o godzinie 13. Ty jeszcze siusiu musisz. Nie no, najgorzej. Robimy urodziny Maliny. Jest, brawo, brawo, kochana. I nasza Malinka tak. Do 3, dobra? Raz, dwa, trzy, trzy. I jest aniołkiem. Dobra. Zaraz się zajmiemy nią. A ty, moja kochana, jak musisz skorzystać, to biegnij. Idź, idź, skorzystaj, kochana, idź. A ja tutaj już się zajmę całą kuchnią i zaraz siadamy do jedzonka.
Jej, przyszła do nas Megan. Dobra, my sobie zjemy po kawałeczku. Tutaj widzę, że jesteś bardzo głodna już, Malinko. A nie możesz tutaj jeść? Nie, naprzeciwko taty. No dobra, chcesz tam coś ugrać. <laughs> Do McDonalda raczej po drodze nie pojedziecie, jak pojedziecie do granitowych kaskad. Chociaż ja pamiętam, że zawsze to był przystanek obowiązkowy przy każdej wycieczce. Dobra, kochani, to biorę się do kasa i zaraz się z wami ponownie łączę. No i mamy naszego maluszka, naszą słodzinkę. Weź tam sobie też porcję, kochana. Tak, zdobyta umiejętność poruszania się, to bardzo się cieszę. I kochani, tak, oni tutaj sobie będą prawić komplimenty. Ty, mój drogi, możesz iść i skorzystać sobie, więc ja nakarmię teraz rodzinę i tak postaram się, żeby im wszystkim było fajnie i nic im nie brakowało. Chwilę jeszcze porozmawiamy z Arim i z Megan o naszym kotku, o tym, co tam trzeba zrobić w ogrodzie. Megan wie, ale na wszelki wypadek wszystko poruszymy, żeby było jak należy. A nasza mała pójdzie jeszcze szybko spakować swój plecaczek z tym, co tam chce ze sobą zabrać. I kochani, jedziemy. Pani, niestety dziękujemy, bo my teraz już nie mamy czasu, już jest tak późno, więc pewnie i tak na zachód słońca wylądujemy w granitowych kaskadach, no nie? Tak będzie. No. No i wylądowali. <laughs> Nie wiem, jak tu będą działały łóżka, bo no wiecie, to bywa z tym bardzo różnie. Natomiast będę się starała tak wszystko tutaj zrobić, żeby każdy miał swoje łóżeczko. I tutaj na przykład będzie spała Wanda. W tym łóżeczku będzie spała Zuzia. W tym łóżeczku będzie spała, wiadomo, że Lilka. Tutaj jest łóżko piętrowe, więc dajmy na górę, bo każde dziecko lubi przecież spać na górze, Sebastiana. No a nasze gołąbki będą miały tu łóżeczko, więc z tej strony sobie będzie spał Mateusz, a z tej strony będzie sobie spała Karolina. No, może tak być? Może. Nie wiem, na co się tam kto złościł, bo jakaś taka była dziwna muzyczka. My dostaliśmy informację, że nasz kiciuś jest zaopiekowany, że nie mamy się czym martwić, więc mam nadzieję, że tak rzeczywiście jest. A my, kochani, idziemy sobie tutaj. No i ty sobie możesz chwilę połowić, bo przecież jak zawsze ty bardzo, bardzo lubisz łowić. A nasze dzieci, czy one mogłyby sobie tu popływać? Nie mogą? Naprawdę nie możecie tutaj pływać?
No, to smutno mi, to pójdziemy sobie w takim razie do innego zakątka, żeby sobie móc popływać. Co są za wakacje bez pływania, no? Ja to zawsze jak wypuszczam siebie i moją całą rodzinę, to boję się, że będziemy mieli zanik linii papilarnych od wymoczenia się w tej wodzie, więc ja nie wiem, tak nie może być. Ja się na to nie zgadzam. Karolina, bierzemy i jedziemy. No, powiem tak, nie fajnie. Nie można tu pływać. Tu nie można pływać, koniec, kropka. Gdzie jest nasza mała? Chodź tu, będziesz uczyła się chodzić. Chodź tu, chodź tu, podejdź tutaj, moja droga. Dzieci przynajmniej jakieś mózgi będą tu miały. Wczoraj był dzień mózgu, jak nagrywam ten film. Tak, no tutaj widzę, że mózgi im rosną, więc dobrze. Mała Lilka, jak przyjdzie, to umiejętność jej podskoczy do góry, to też bardzo dobrze. No i co? Będziemy chwilę tutaj siedzieć. No jest mi bardzo przykro z tego powodu, że nie możecie pływać, bo ja naprawdę chciałam dla was fajowskich wakacji, ale następnym razem obiecuję, pojedziemy sobie do Sulani. Tam pływać na pewno można. A ja tu z nimi jeszcze trochę posiedzę i myślę sobie, że z Karoliną pójdę zrobić rundę honorową po roślinach, skoro już tu jesteśmy, no nie? Patrzcie, jaka ze mnie matka Polka, nie? Dziecko samo w środku lasu <laughs> idzie, on niech się uczy chodzić, niech się zaprawia w bojach. <laughs> Normalnie. Ja jestem po prostu cudna, nie? <laughs> Bardzo kocham moje dzieci. <laughs> Łamatko łoboze, chyba się wywrócę albo nie. Jak tam w ogóle ci idzie to chodzenie? Jakoś nie widzę, żebyś się uczyła chodzić, chodząc. Zaraz sobie podglądniemy. Nie no, jednak się uczysz. Dobra, może do drugiego nawet levelu dotrzemy, zanim tam dojdziesz. <laughs> Łocie, Florek, no naprawdę jest sama, no. No jeszcze trochę. Już widać ich, czyli idziesz dobrze. Okej. No i ja nie mogę tak tego zostawić, słuchajcie. I ja postanowiłam, że ja jednak tu dokonam pewnych zmian za chwilę, ale to już w kolejnym simowym dniu zobaczycie, bo skoro mamy tutaj być przez całe 3 dni, no to ja sobie nie wyobrażam, żeby tak tylko łowić ryby i nic, no nie? Więc coś tam zorganizuję dla nich na tej tutaj parceli, która w tej chwili jeszcze wciąż jest parcelą spa. Ale co nam po spa, jak my tu mamy dzieciaki, tu trzeba coś robić, no, pływać, chlapać się, a tak to będziemy co, na masiu masiu? To już bez przesady, no. Nie będziemy aż tacy straszni dla naszych dzieci. Dobra, to tak, oczywiście Megan do nas dzwoni. Wiesz co, odbierz, bo może się okazać, mój drogi, a ty w ogóle tutaj jesteś z nami? Tak. Przyszedłeś zobaczyć, o, pojawił się jakiś ktoś.
Przyszedłeś zobaczyć, czy nie zginiemy w lesie bez ciebie. Nie no, spoko. Widzisz, że sobie radzimy. Nawet twoja córeczka najmłodsza sobie świetnie poradziła. Jestem z niej bardzo zadowolona. Okej, no to weź jeszcze tą malutką, dobra? Możemy na przykład pobawić się z nią. Możemy na przykład się pobawić z nią, tylko co możemy zrobić? To nie bardzo wychowawcze. Dobra, naucz ją tam jakiegoś słowa. Może się akurat uda, a dziewczyny tam ostro jadą. No nie tylko dziewczyny, dzieci. <laughs> Patrzcie, jak ładnie umiejętności dzieciaków tu rosną na tych wczasach. Teraz motoryczne, jak szybciutko zdobywają. Nawet jak nie gra, tylko się patrzy, to i tak zdobywa, nie? To jest super. Także fajnie, bardzo szybko wszystko nam im się uda. Umysłowe były przed chwilą, łowiąc ryby, teraz motoryczne, no brawo. Brawo. A my w międzyczasie położyliśmy, to znaczy Karolina położyła malutką spać. Także ja jej tu chyba światełko wyłączę. Damy tu automatyczne, ale dobrze by było taką malutką, może inaczej zrobimy. Wyłączę to pomieszczenie, a tutaj taką małą jedną lampkę włączę, tak żeby ona nie miała tu całkiem ciemno i żeby się nie bała, bo tutaj wszyscy jesteśmy zaraz za drzwiami. A ty, Karolinko, sobie z swoim małżonkiem podejdź tutaj do tego, Boże, moja pieska znowu strasznie szczeka, chciałam powiedzieć. <laughs> Strasznie, co robi? Chrapie. A ty, mój drogi, podejdź tu, kochany, i ugotujesz coś już, żebyśmy mieli też na śniadanko. Nie, żadnych niedźwiedzi. Halo. Gotuj. Ty się zajmujesz kuchnią. Zostaw już to. Możesz zrobić makaron z serem na przyjęcie raz. To sobie damy tu. Jeszcze raz doglądnę tam, bo już się chłodno, zaraz zacznie robić. Ja bym chciała, żeby dzieci sobie przy ognisku usiadły. To będzie im fajnie, cieplutko. Coś nie bardzo ci to poszło, mała, co? Zuzienka. Czy ty potrafisz, kochany, rozpalić ogień? Zaproś do ogniska dziewczyny. Nie wiem, czy tobie by się udało tu rozpalić to ognisko, czy trzeba kogoś dorosłego. Chyba jednak dorosły musi być. Dobra, chodźcie dziewczyny, chodźcie.
A jak Mateusz już wszystko pogotuje na jutrzejszy poranek, to oni sobie mogą razem spędzić dzień. No nie? No dzień. Wieczór chciałam <laughs> powiedzieć. Wieczór. No, dzieci już sobie pograły. No, rodzice sobie idą. Oni sobie idą, tak? Oni sobie idą spędzić razem czas. A my sobie tak siedzimy i rozmawiamy o życiu. Dzieci siedzą i rozprawiają o przyszłości. Jakie mają pragnienia? Kim chciałyby zostać w przyszłości? No, ja to chciałbym zostać policjantem. Łapałbym złodziei. Wszystkich. O, to może złapię tego, co nam buchnął rakietę. No jocha, tylko mamy mówią, że mnie nie przyjmą do policji, bo straszne za mnie chucherko. Oj tam, oj tam, jeszcze nabierzesz ciałka i będziesz okrąglutki, zobaczysz. A ty, Wandziu, kim chciałabyś być? Ja to kwiaciarką i cukierniczką takich artystycznych tortów. Piekłabym kolorowe, piętrowe słodkości, tylko boję się, że to ja będę od nich okrąglutka i z cukrzycą. Za to ja chciałabym być muzyczką, komponować piękne melodie. Tylko jest taki malutki problem, bo jak mam to zrobić bez żadnego instrumentu? Jak nauczyć się nut? Wiecie co? Wydaje mi się, że mamy wszyscy przechlapane. A tymczasem w domku nieopodal No, to kochani, ja to tylko tak tutaj zostawię, dobrze? <laughs> Wiecie dlaczego. Ja się już z wami, kochani, żegnam. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Zapraszam was do kolejnego w kolejny piątek. Sul, sul, odrobina pieprzu i pa, pa!